Poszukując w Smoleńsku nowych tropów związanych z katastrofą, dokonujemy szokującego odkrycia. Wiata, którą Rosjanie wybudowali nad wrakiem leżącym na płycie bocznej lotniska, jest znacznie mniejsza niż obrys, na którym usiłowano odtworzyć kształt Tupolewa. Widać to m.in. dzięki płytom, na których leży wrak. Wiata ma szerokość 5 płyt, podczas gdy cały samolot ma szerokość 10 płyt. Wiata nie obejmuje skrzydeł Tupolewa. Nie wiadomo, czy znajdują się pod zadaszeniem. Gdy próbujemy podejść do wraku, odpędzają nas funkcjonariusze.
Tu nie wolno niczego fotografować.
Jak się okazuje, zniknęła także spora część drobnych fragmentów samolotu, które pierwotnie rzucono na pryzmy obok obrysu maszyny. W tej chwili mniejsze szczątki wraku rzucone są na jedną stertę w starej szopie. Zagadkę znikających części wraku wyjaśnił nam mieszkaniec sąsiedniego bloku, który chciał zachować anonimowość.
А говорили, Мак говорит, мы все специально, все сохранено, на специальные стоянки, там туда-сюда, все мы охраняем.
A mówili, Mak mówi, wszystko specjalnie zabezpieczone. Specjalne posterunki, tam wszędzie my wszystko zabezpieczamy.
Говорит, все. Вот у меня друг на металлоломе работает, принимает металл.
Mam przyjaciela, który pracuje na złomowisku i przyjmuje metal.
Я к нему приходил, он говорит, вот ручки, он собирался самолет не хромировал, блестящий.
Ja do niego przychodziłem, a on zbierał części od samolotu, takie niechromowane, błyszczące.
Все на металлолом остался. У меня друг там работает. Там уже все украли оттуда, не беспокойтесь.
Stamtąd już wszystko ukradli.
Все, что можно было, все на металлолом.
Nie bójcie się. Wszystko, co można było, już na złom oddali.
Там, вот если посмотреть на весь этот самолет, то, что от него осталось, и то, что там лежит в мешках просто, пол самолета просто нет.
Jak popatrzeć na samolot, to co z niego zostało, na to, co leży w workach, to połowy samolotu po prostu nie ma.
Конечно, он испарился.
A kadłuba w ogóle nie ma.
Ну, фюзеляжа вообще нет. Ну, я понимаю, там детали всякие, куски вот в мешках которые вот такие лежат.
Rozumiem, detale jakieś, kawałki, które w workach tam leżą.
Фюзеляжа нет вообще.
Kadłuba nie ma w ogóle.
60% нет.
60% nie ma.
Мак все врет.
Mak kłamie.
Вообще все. Я каждый раз слышу, что они говорят, просто я смеюсь.
Jak słyszę, co mówi Mak, to się śmieję, dlatego że Mak mówi tylko to, co jest wygodne dla rządu.
Потому что Мак говорит только то, что выгодно государству. И поэтому то, что говорит Мак, это
Dlatego to, co mówi Mak, to... My chcemy zrozumieć, co się stało.
понять, что было, не поймете никогда.
Nie zrozumiecie.
Если Путин поработал, то...
Jeśli Putin to zrobił, to...
Biuro prasowe Kancelarii Premiera nie odpowiedziało na naszą prośbę, by szef rządu udzielił wypowiedzi do naszego filmu. Premier Donald Tusk z niechęcią wypowiada się na temat katastrofy smoleńskiej.
Zróbmy choćby jednodniową przerwę od Smoleńska, naprawdę, proszę.
Premier i rzecznik ucinają także możliwość uzyskania informacji dotyczących katastrofy na konferencjach prasowych. Stałą praktyką jest odbieranie mikrofonu albo głosu po zadaniu jednego pytania.
Pani redaktor, ja mam do pani jedną uwagę. To nie jest sam na sam redakcji Gazety Polskiej z premierem, tylko konferencja prasowa.
Nie jestem powołany do tego, aby oceniać każdą wypowiedź, każdy materiał, jaki pojawia się w sprawie smoleńskiej. Moim zadaniem jako premiera jest korzystanie z prac i z pomocy instytucji państwowych, a nie antypaństwowych, powołanych do działania, do wyjaśniania, do prowadzenia śledztwa, etc. Antypaństwowych lub niepaństwowych, w każdym razie działających raczej na...
Dziękujemy serdecznie za udział w dzisiejszej konferencji prasowej. Dziękujemy pani redaktor.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Do widzenia.
Halo, ziemia, panie redaktorze. Konferencja się zakończyła.
Panie premierze, ja chciałam wrócić do śledztwa smoleńskiego i dowiedzieć się, jak przebiegała pana rozmowa z prokuratorem Seremetem, z jakimi informacjami przybył pan prokurator do pana premiera.
W tej sprawie chyba już wszystko powiedziałem, co miałem do powiedzenia.
Ale bardzo proszę o podanie szczegółów. Jakiego rodzaju były to informacje?
Poinformowałem szczegółowo w tej sprawie, także wszystko, co miałem na ten temat do powiedzenia, przekazałem na konferencji prasowej poświęconej dokładnie temu tematowi.
Ale wtedy ja chciałam zadać konkretne pytania i państwo skończyli wcześniej, zanim wyczerpane były pytania.
Takie jest życie. Takie jest życie. Chcielibyśmy z panią i z państwem spędzać bardzo dużo czasu, ale nie możemy tyle, ile byśmy chcieli.
A jak często pan, panie premierze, spotyka się z panem prokuratorem Seremetem w sprawie śledztwa smoleńskiego?
O każdym spotkaniu z prokuratorem generalnym bez wyjątku informuję opinię publiczną.
Jednak pojawiły się informacje, że pan
To wszystko.
Dziękujemy bardzo.
prokurator Seremet mógł przekazać panu informacje ze śledztwa, które są objęte tajemnicą.
Jeśli ma pani takie informacje, proszę się zgłosić do prokuratury.
Dziękujemy bardzo. Pani gazecie się pojawi.
Dziękuję.
Przepraszam bardzo, a w jaki sposób można uzyskać odpowiedzi od pana premiera, skoro wywiadu nie można uzyskać, a na konferencji prasowej również nie można otrzymać odpowiedzi?
Wydaje mi się, że znamy swoje prawa i obowiązki, pani redaktor.
Nie, ale, no ale jak przecież, ale ja mam obowiązek zdobywania informacji.
Każdy z nas ma prawa i obowiązki.
Także prokurator generalny Andrzej Seremet nie udzielił nam wypowiedzi, choć ubiegaliśmy się o nią już pół roku przed realizacją filmu.
Ja myślę, że do końca tego roku dojdzie do takiej rozmowy.
To już w tej chwili czekam 6 miesięcy.
Mam to na uwadze i proszę uzbroić się w cierpliwość.
Od kwietnia staram się o rozmowę z panem prokuratorem i nie mam tego szczęścia.
To się umówimy kiedyś.
Tak. Tylko że jest za 5 pierwsza, jesteśmy na pierwszą umówieni.
Proszę do pana rzecznika i zrealizujemy jakieś.
A chciałam... Ale dobrze, ale tak słyszę od kwietnia.
Nie, to przyrzekamy, że w listopadzie to zrobimy.
Słyszę od... Ale proszę, czy
Mamy spotkanie o 13 umówione, bardzo przepraszam.
możemy powiedzieć dokładnie, kiedy?
No, dzisiaj nie potrafię podać terminu, ale
Ale rozumiem, że nie unika pan rozmowy.
zarzekam się publicznie, że do końca listopada możemy się...
Ale rozumiem, że nie unika pan rozmowy.
Nie, oczywiście. Panem rzecznikiem do końca listopada na pewno znajdziemy termin. Ma pani mnie nagranego, więc pani może szantażować w cudzysłowie tym, że złożyłem takie obietnice.
Można?
Proszę śmiało dzwonić i umówimy się.
Pan prokurator w obecności pana rzecznika powiedział, że do końca listopada wyznaczy termin na nasze spotkanie na rozmowę. Dzisiaj właśnie mija 30 listopada.
Pan rzecznik Mateusz Martyniuk będzie się z panią kontaktował.
Ale rzecznik nie oddzwonił przez następne 4 tygodnie. Próbowaliśmy też porozmawiać z szefem komisji badającej katastrofę Jerzym Millerem.
Zasada taka, że pan wojewoda się nie wypowiada na temat Smoleńska.
W sprawie Smoleńska rząd zaniechał jakiejkolwiek działalności. Czasami mam wrażenie, że specjalnie stopuje i zamiata pod dywan wszystkie sprawy. Ta katastrofa jest obrazem stanu państwa polskiego. To państwo upadło na kolana. Tam w Smoleńsku, tam gdzie pozostało tych 96 ofiar tej katastrofy. To państwo tam klęczy nadal na kolanach i to państwo w tym miejscu, oddając zwłoki naszych najbliższych przywódców w ręce rosyjskich lekarzy, którzy wiemy teraz, co się stało z tymi ciałami. To jest tak, jak żołnierze swojego dowódcę pozostawiliby na placu boju i uciekli. Pracując nad technicznymi aspektami tej katastrofy, pamiętamy i nie zapomnimy o tym, co się za tym kryje. Technika to samolot, wybuchy, mechanizmy. Tak naprawdę to są ludzie, to jest 96 osób i to osób wyjątkowych, o których musimy pamiętać.
Od pierwszych godzin po katastrofie smoleńskiej dobrze zdają swój egzamin także służby państwowe.
Państwo polskie w obliczu dramatu katastrofy podsmoleńskiej i jej skutków zdało egzamin. Trzeba dzisiaj wszystkim obywatelom państwa polskiego powiedzieć, że zdaliśmy razem ten trudny egzamin i mamy prawo być dumni ze współczesnego państwa polskiego.